Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmina. Tak jak zakończyłem w ostatnim, tutaj, w ostatnim odcinku przygody tutaj u Barona, muszę przeszukać pokoje Ciri i Małgosi. Czy... Nie, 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 muszę przeszukać <laughs> pokoje chyba żony i córki Barona. No więc także zabieram się za to, zobaczymy, co tutaj się kryje. Ciekawego, na razie tutaj nic nie widzę. Aby coś tutaj miało się znajdywać. Zobaczmy, co to jest. No lalka, cukierek, to nie wiem, czy to mi potrzebne. O, tutaj coś jest, sprawdźmy.
Lalka? Co za brzydactwo. Wygląda jak laleczka, w którą wbija się szpilki, żeby zrobić komuś krzywdę.
Aha, no i to by było na tyle z informacji o lalce. Może to jakaś laleczka voodoo. Kto wie, no ale poszukajmy tutaj dokładnie, gdzie co się znajduje. Taki złoty pierścień, sobie pozabierajmy to. O, zardzewiały klucz, kadzidło.
Kadzidło i stary klucz. Ciekawe, które drzwi otwiera. Anyż, sandałowiec i coś jeszcze.
O, teraz czuć, widzę tutaj zapach, więc czas go sprawdzić.
Szafran.
Widzę zapach, no to <laughs> dziwnie brzmi, ale wiecie, o co chodzi. Widzę ślady tutaj, jak w który Geralt ma podążać. Tutaj prowadzi nas do jakiejś piwnicy,
Może wyprowadzimy pokrakę.
więc zobaczmy, jak tutaj wygląda.
Więc zaraz pójdziesz go obudzić, prawda?
No i co? Gdzie mnie zaprowadziło? Gdzieś tutaj, dobra. Tworzyłem sobie za pomocą klucza. Jakaś modlitwa.
Ołtarzyk.
Ołtarzyk.
A więc wieczny ogień dotarł też do Velen.
Aha, i ja szedłem tutaj tyle czasu, <laughs> żeby tylko to zobaczyć. No dobra. Trzeba wrócić do kolejnego pokoju i go przeszukać. Może będą tam jakieś informacje.
No gdzie?
To jeszcze wyżej było. Dobra. Sprawdźmy, co tutaj jest. O, tutaj można coś zbadać.
Drewniany świecznik. Ma ułamaną nogę.
Czy coś jeszcze tutaj jest? O, butelkę wody też sobie wezmę. A, złoty pierścień. Też jest butelka wody, więc zabieram ją, ale widziałem, że tutaj jest jakiś czerwony kolorek.
Ściana ma inny kolor, jakby jeszcze niedawno coś tu wisiało. Mm, może tamten obraz? Wielkością pasuje.
A, ten obraz. Właśnie miałem pytać, o który obraz mu chodzi.
Baron i jego żona ha, wyglądają na szczęśliwych. A tu ktoś zasłonił dziurę w ścianie. Ciekawe, co jest po drugiej stronie.
Trzeba sprawdzić, co tutaj jest.
O, to ciekawe. Ten kawałek drewna wygląda jak ułamana noga tamtego świecznika. To nie może być przypadek. Hmm, może doszło tu do walki. Poszukam śladów.
No dobra, szukajmy kolejnych śladów.
Świeże kwiaty. Jakby miał nadzieję, że mogą wrócić w każdej chwili.
To chyba jednak o kwiaty nie chodzi, ale jakieś tutaj zadrapanie.
Głębokie szczerby. Ktoś musiał przywalić czymś ciężkim.
Dobra, co jeszcze tutaj można znaleźć ciekawego?
O, jest reszta świecznika. I plamy po winie. Ktoś rozbił butelkę. Evrelus Stusson. Dobry rocznik. Długo nie wietrzeje. Ciekawe, dokąd prowadzi ślad.
I co ja mam teraz? Aha, szukać po tym śladzie, dobra. Zobaczymy, dokąd prowadzi ślad tego wina.
Cholera, trop się urywa. Chyba że coś tu jeszcze znajdę. Mm, świerczyna. Do tego okadzona dymem jałowca. Wygląda jak ludowy talizman ochronny. Ciekawe, przed czym miał chronić. Chyba nie ma tu więcej nic ciekawego.
Rozejrzałeś się już?
W pokoju znalazłem ślady walki. Wiesz coś o tym?
Ślad walki? O czym ty mówisz?
Przypuszczam, że ktoś napadł na kogoś, pewnie na twoją żonę albo córkę. Chciała się bronić, chwyciła za świecznik, ale nie trafiła napastnika, tylko zrobiła dziurę w ścianie. Potem jeszcze się szarpali.
Nic o tym nie wiem. Tamtej nocy byłem pijany i nic nie pamiętam. Obudziłem się, gdy już ich nie było.
Przecież nie mieszkaliście tu sami. Może ktoś z twoich ludzi coś słyszał.
Wszystkich po trzy razy wypytywałem, czy czegoś nie widzieli. Ale oczywiście nikt nic nie wie.
No, tutaj trochę to podejrzane to, co mówi baron. Jakby to on był tutaj sprawcą jakimś. Sprawdźmy, o co chodzi z tym winem.
Na całym półpiętrze śmierdzi winem. Wiesz coś o tym?
Pewnie któryś z moich ludzi. Ochlej mordy jedne.
Dajesz ludziom Evrelus?
Oj, kurwa. To nawet ja mogłem to rozlać. Mówiłem ci, tamtej nocy byłem pijany. Ale co to ma za znaczenie? W kasztelu jest pełno miejsc, które śmierdzą winem.
Poznajesz ten talizman?
Hmm, tak. Aneczka nosiła go ostatnio.
Wiesz, skąd go miała?
Pojęcia nie mam.
Nie ma tu gdzieś w okolicy jakiejś czarownicy albo guślarki?
Guślarz jest. Stary dziwak mieszka pod konarami. No i jeszcze czarownica mieszka w Podgajach, ale o niej niewiele wiem, bo się niedawno sprowadziła. Jeśli Aneczka miała do kogoś chodzić, to raczej do guślarza, a nie do tej czarownicy, bo nie ufała obcym.
No dobra, to idźmy do guślarza.
Muszę sobie uciąć pogawędkę z tym guślarzem.
Żebyś się nie zdziwił. Z nim się ledwo da dogadać. Powiadają, że w młodości zabił własnego ojca siekierą i wtedy zbzikował. Podobno widzi duchy i pierdoli się z kozą.
Nie obchodzi mnie jego życie osobiste. Chcę tylko zapytać o talizman.
No dobra, to udajmy się do guślarza po jakieś kolejne informacje.
Klina bym pierdolnął.
Bo póki co to nie wygląda naj, najlepiej ta sytuacja.
Te, białowłosy, myślisz, że w dwa miecze dasz radę czterdziestu?
Pewnie, że tak. Co tam gadasz za głupoty? Dobra, ja dam sobie dotrę do guślarza i się zaraz słyszymy ponownie. Dotarłem już do guślarza. Zobaczmy, co on ma do powiedzenia. Na razie ci żołnierze tutaj mnie otoczyli.
Czego tu? Chcę pogadać z guślarzem.
To się spóźniłeś, teraz my będziemy z nim gadać.
No to co? Chyba powalczymy, nie będę im płacił przecież.
Wynoście się stąd. Natychmiast.
A myślałem, że dziś będzie dzień bez trupa.
Słyszałem, że czarownicy dobrze płacą za składniki z rzadkich istot. Ciekawe, ile dostanę za jego oczy.
Dobra, powalczmy teraz trochę z nimi sobie. Raczej to nie będzie problem ich pokonać, z tego co widzę. No, tak jak myślałem.
Zobaczmy, kim jest człowiek, który naraził się kumplom Edrika.
Ale może mają coś, że mają coś ciekawego przy sobie. To warto poszukać. A jeszcze jakieś nowigradzkie korony czy coś. Dobra, trochę pozbierane. Sprawdźmy, co u guślarza.
Halo! Jest tam kto? Otwórz, jest bezpiecznie!
Kogo diabli niosą? Czego chce?
Potrzebuję pomocy.
Uuu, człowiek, a jak wilk. Siwy, choć nie stary, to na niego guślarz czekał.
Czekałeś na mnie?
Kości mi tak rzekły. Przyjdą ci, co śmierdzą gwałtem i śmiercią, ale wilk ich przegoni, biały wilk. I przyszedł. Wróżba nigdy nie kłamie.
Poznajesz to? Zrobiony z drewna świerkowego i pachnie jałowcem. Miał kogoś chronić?
Świeża świerczyna, kozią krwią skropiona, dymnicą i jałowcem okadzona, dla Anny na ochronę.
Czyli miał ją chronić. Przed czym właściwie?
Uuu, złe moce Anny otoczyły, we władanie wziąć chciały. Stara magia, co z niebytu pochodzi, z czarnych źródeł wypływa.
Stara magia? Możesz konkretniej?
O tym gadać nie za, tego tykać nie wolno. Guślarz mógł dać tylko coś na ochronę, nic więcej uczynić nie mógł.
Anna i jej córka zaginęły. Wiesz, gdzie są?
Guślarz nie wie. Ale duchy mogą wiedzieć. Guślarz wróżbę postawi, duchów zapyta.
Mogą być i duchy, bylebym wiedział, gdzie dalej szukać.
Szukać, szukać. Ha, na poszukiwania najlepsza księżniczka.
Co za księżniczka?
A księżniczka, koza, uciekła.
Pewnie się przestraszyła. Możemy wrócić do rzeczy?
Bez kozy, bez kozy się nie da.
Pomożesz mi, jeśli ją przyprowadzę?
Księżniczko, księżniczko, gdzieś się podziała?
Dobra, pójdę po nią.
Dzwoneczek, dzwoneczek lubi. Dzwońcie jej, to przyjdzie. Na chwilę. Tylko się strzeżcie poziomek i dzikich malin.
Zawsze na nie uważam podstępne bestie.
No dobra, nie sądziłem, że będę musiał szukać kozy. No ale jak trzeba, to trzeba. Tu jakieś ślady są.
To chyba tędy.
Więc to prawdopodobnie te, które zostawiła księżniczka, która jest kozą. <laughs> Jaki kraj taka księżniczka, można powiedzieć. No ale dobra, lećmy szukać tej kozy. A najpierw musimy się chyba rozprawić z jakimiś wilkami, z tego co widzę. Dobra. Sympatycznie. Coś zostawili po sobie? Dobrego. Jakieś tu surowe mięso. Jakaś wilcza skóra, surowe mięso, dobra. Idźmy szukać. Miałem dzwonić tym dzwoneczkiem, tak? No i gdzie ta koza? Czemu jest tak w ogóle deszczowo? To nie pomaga wcale. Ja nie widzę tej kozy, wiecie? Może ja powinienem iść po śladach, no właśnie. Ale gdzie są, gdzie te ślady prowadzą? Tu gdzieś.
I tu, i tu. I gdzieś tu.
A, tu jesteś.
O, jest. Jest i księżniczka. Trzeba teraz <laughs> dzwonić tym dzwonkiem.
Chodź, wracamy do guślarza.
Ojejciu. No cóż, Wiedźmin nie tylko zabija jakieś potwory, ale też przeprowadza kozę, nie?
A tak, wiadomo, że poziomki są ciekawsze niż wiedźmin. Chodź, zaprowadzę cię do guślarza. Usycha z tęsknoty.
Chodźmy do guślarza, nie jedz tych poziomek.
Naprawdę cały czas muszę dzwonić, żebyś za mną szła? No chodźże!
Nawet Geralt się już denerwuje. Raczej nie spodziewał się, że będzie kozę prowadził gdzieś. No jeszcze ona ucieka, Boże święty.
Gdzieś ty polazła? Niedźwiedź. Uciekaj, głupi zwierzaku.
Gdzie jest ten niedźwiedź? Tutaj.
Bydlaku.
Ej, on jest taki dość silny. Z tego co widzę. Albo ja jestem za słaby. Też jest taka opcja. No ale udało się go powalić. Mam nadzieję, że już będzie szła ta koza.
Naprawdę cały czas muszę dzwonić, żebyś za mną szła?
Bo ile można. Będę już tak profilaktycznie dzwonił tym dzwoneczkiem. Żeby ona jednak cały czas szła, <laughs> księżniczka.
Płotką to ty nie jesteś, ale może z czasem moglibyśmy się zaprzyjaźnić.
No już się polubił Geralt z księżniczką.
W końcu masz najważniejszą zaletę, którą posiada każda płotka. Nie gadasz zbyt wiele.
Nigdzie nie ma. Nigdzie nie ma.
No jak nie ma, już biegnie.
Bez kozi biały wilk nie poradzi. Daj tam, księżniczko. Nie uciekaj od guślarza, bo tam wilki. Koziu moja, koziu miła.
Koziu moja, kozia miła to brzmi jak jakiś tekst piosenki disco polo.
Wróćmy do Anny i Tamary. Wiesz, gdzie mogą być?
Krew. Trzeba krwi, żywej istoty.
Ciężkim człowiekiem jest ten guślarz, z tego co widzę.
Dobra, zaraz wrócę. Może być?
Nie ma ich tutaj, odeszły. Krew, widzę krew.
Czyje?
Nie ma Anny, nie ma Tamary, jest dziecko. Takie, co nie żyje, a nie umarło.
Takie, co nie żyje, a nie umarło?
Wspomniałeś o dziecku. Czyim?
Anny.
Anna była w ciąży?
Była i poroniła.
Hmm. I baron nic nie powiedział?
Może się bał, może wstydził, może nie pamiętał, a może pamiętać nie chciał.
Baron miał coś wspólnego z poronieniem swojej żony?
Człek to gwałtowny, od gorzałki nie stroni.
A po gorzałce pewnie puszczają mu nerwy. Znęcał się nad rodziną? Anna była u ciebie, musiałeś coś zauważyć.
Guślarz stary, ślepy, ale księżniczka przyszła i w rękę ją polizała.
I co z tego?
Mądre to zwierzę, tylko do tych przychodzi, co cierpią.
I co się stało z dzieckiem?
Bez obrządku je zakopali. No to się obudziło, błąka się, zemsty szuka.
Poroniec.
Biały wilk, mądry wilk, złapie porońca, poroniec pomoże, zaprowadzi do bliskich.
Porońce wysysają krew z ciężarnych i pożerają płody, a nie pomagają.
Bo przeklęte, a wiedźmini klątwy odczyniają. Jak się białemu wilkowi nie powiedzie, to krew przyniesie. Krew zawsze krew odnajdzie.
Cokolwiek zrobię, muszę najpierw znaleźć porońca.
O północy szukajcie tam, gdzie grób pusty.
Jeśli twoje przeczucia są prawdziwe, baron powinien wiedzieć, gdzie jest grób.
No dobra, musimy teraz coś o tym porońcu się dowiedzieć. Nie brzmi to najciekawiej ta misja. No ale cóż, musimy przeczytać najpierw w tym bestiariuszu o porońcu, tak? Żeby się czegoś dowiedzieć. Tylko tu. No dobra, powiedzmy, że już wiemy, o co chodzi. Teraz trzeba porozmawiać z baronem, ale ja mam chyba w ogóle też punkty do rozdania umiejętności. Aha, aż jeden, no dobra. <laughs> Czyli wcale nie za wiele.
No ale trudno. Mm, warto może w coś tutaj pójść. Tylko nie wiem w co. Dobra, dajmy tutaj, że to. Okej. Zawsze to więcej tej żywotności. Dobra. Sprawdźmy, czy mam jakieś inne misje niż tylko tą z baronem, bo ta z baronem jest taka... No, wiecie jaka. Na razie nudna, długo się ciągnie. Widzę, że tutaj duży jest pokój Ciri. Zbadaj pokój Ciri. Może zbadajmy ten pokój Ciri w tym, w tym. Yy, w tym zamku barona, czy gdzie on tam urzęduje. No dobra, to ja tam sobie szybko lecę. Oho, tutaj coś się stało i pali się ten kasztel. Tam Geralt powiedział, że chyba piorun tu uderzył, no ale zaraz się dowiemy, co tu się stało tak naprawdę.
O jacie!
Jest piętnasta trzydzieści, a jest tak ciemno. No jedź, czemu nie jedziesz? Muszę tutaj, nie mogę tutaj płotką jechać bez sensu. <clears throat> No ale zobaczmy, co się tutaj stało.
Znowu napruty lata.
Bo jak widać, pali się tutaj mocno.
Idźże pan spokój. Oswin, gdzie jest Oswin? Widział go ktoś?
Chyba do stajni szedł.
Co?
Pali się, nie widzicie? Czemu nikt nie gasi?
Bo się wszyscy boją. Jak baron w szał wpadnie, to nie ma zmiłuj.
Mój brat jest w stajni. Ratujcie go, bo spłonie żywcem. On i konie!
Spróbuję.
No dobra, spróbujmy pomóc.
Tylko się pośpiesz.
Tylko kurczę, jak? <clears throat> Jak tutaj wejść? To jest pytanie.
Przywódcę!
Nigdy, nigdy nie będę!
Co ty, baron, robisz?
Ty! No tak.
Strasznie pił już, Jezu.
Wiem, że twoja żona poroniła. To było przed tym, czy po tym, jak ją pobiłeś?
Co ty mi tu imputujesz?
Nie rób ze mnie idioty! Lałeś się od dawna. W końcu nie wytrzymały i uciekły. Tak było?
Co, będę się teraz bić z baronem, czy co?
Czekaj, zaraz ci dojebie.
Uciekły od ciebie. Tak było?
Umrzesz, chuju!
Zaraza. Ogień się rozprzestrzenia.
Czemu nie mogę? Kurde, coś źle zrobiłem. Chciałem go mocnym ciosem uderzyć, ale nie mogłem. Miałem ratować ludzi z pożaru, a to się tłukę z baronem.
Musimy porozmawiać.
I co z tym pożarem?
Siadaj. Biły się.
W życiu nie podniosłem ręki na Tamarę. Nigdy.
A na Annę?
Anna to co innego. Zawsze wiedziała, jak mnie wkurwić.
Od początku wiedziałeś, że uciekły.
Wiedziałem.
Czemu nie powiedziałeś? Zmarnowałeś mój czas.
A za jakiego cienkiego chuja byś mnie miał, gdybyś zobaczył, że własnej córki i własnej żony nie umiem upilnować.
Mów wszystko, co pamiętasz z dnia ucieczki. Tym razem chcę usłyszeć prawdę.
Piłem wtedy trzeci dzień. Przyszła Anna, powiedziała, że odchodzą. Błagałem, żeby została, ale nie chciała słuchać. Próbowałem ją zatrzymać. Szarpała się. W końcu upadła. Nic więcej nie pamiętam. Obudziłem się rano z obszczanymi portkami i guzem na głowie. A ich już nie było. Kurwa! Wiedźminie, wiesz jak to jest? Chuja tam możesz wiedzieć. Nic mi nie zostało. Nic. Tylko flaszka.
Co było potem?
Potem było jeszcze gorzej. Jak się obudziłem, zachodziło słońce, ale nie wiem, ile minęło dni. Myślałem, że to wszystko to tylko jakiś pieprzony wid. Poszedłem do sypialni, ale nie zastałem Anny. Za to wszędzie była krew. Wtedy już wiedziałem. Poroniła. Z sercem w gardle podszedłem do łóżka i zobaczyłem je. Leżało tam. Maleńkie, bezbronne. W zakrwawionych prześcieradłach. Martwe. Przeze mnie.
Przez ciebie albo nie przez ciebie ten talizman, który nosiła Anna, mógł mieć z tym coś wspólnego. Albo raczej to, że go straciła.
Co zrobiłeś z dzieckiem?
A co miałem zrobić? Wyniosłem i zakopałem.
Tak po prostu?
Nie myślałem wtedy, kurwa, o pogrzebie. Chciałem, żeby to się skończyło. Marzyłem o tym dziecku, mówiłem Aneczce, przyjdzie na świat, to wszystko się zmieni na lepsze. A ono umarło, zanim się urodziło. Rozumiesz, Wiedźminie? Moje dziecko umarło.
Współczuję ci. Naprawdę.
Dzięki. Mam nadzieję, że znajdziesz swoją Ciri.
Wedle naszej umowy najpierw muszę znaleźć Tamarę i Annę. A tak się składa, że pomoże nam w tym twoja nienarodzona córka.
Co? Jak to?
Bywa, że poronione płody, jeśli nie odprawi im się pochówku, zamieniają się w porońce.
O czym ty, kurwa? W co?
Nie musisz znać szczegółów. Pomogą nam w tym więzy krwi, które łączą porońca z twoją żoną i córką. Dzięki nim je odnajdziemy.
Jak?
Są dwa sposoby. Legenda mówi, że porońca można rytualnie pogrzebać pod progiem domu. Wtedy zamienia się w kłobuka. To taki hmm, duch opiekuńczy, który być może doprowadzi mnie do twojej rodziny.
A ten drugi sposób?
Trzeba go zabić i wziąć trochę krwi. W tym przypadku trzeba będzie skorzystać z pomocy guślarza.
Nie zabijaj mojego dziecka. Dość się już wycierpiało. Odczaruj je. Niech zazna wreszcie spokoju.
Cokolwiek zrobimy, najpierw musimy znaleźć porońca.
Pokażę ci, gdzie je pochowałem. I wykopię ten grób pod progiem.
Jeśli przemiana w kłobuka okaże się bójdą, pewnie pochowają w nim nas obu. Tak czy inaczej, będzie jak znalazł.
Dobra, przyjdźmy po niego później, bo trzeba chyba z tym pożarem trochę
Wcześniej muszę coś załatwić.
Tylko się pośpiesz.
ogarnąć.
A ja? Co mam robić?
Gdzie wytrzeźwiej?
Wytrzeźwiej.
<laughs> O, właśnie. Idźmy, bo tu się gdzieś pali, tak? Tylko ciekawe, czy to jeszcze się pali, czy już się wszystko zjarało. Trzeba to sprawdzić. To chyba tędy można wyjść. Już po pożarze? No to wygląda, no dobra. Myślałem, że jeszcze jednak trzeba będzie tu pomóc. A tak trzeba będzie iść do barona. No ale myślę, że to już w następnym odcinku. W tym to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.